Prosimy teraz o wystąpienie rektora Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Koszalinie, pana profesora doktora habilitowanego Waldemara Żarskiego.
Szanowni Państwo, coraz częściej słyszy się budzące niepokój opinie o nadmiarze szkół wyższych i kształceniu przez nie bezrobotnych. Ich zwolennicy zapewne nie zdają sobie sprawy z absurdalności i nielogiczności takich sądów. Połączono w nich bowiem wręcz w sposób demagogiczny dwa odmienne zjawiska: edukację i bezrobocie. Niepokój budzi również niezrozumienie współczesnego świata, któremu zagraża degradująca kultura masowa. Ochrona kultury wysokiej, będącej podstawą kultury narodowej, jest obowiązkiem ludzi wykształconych. Jest to zadanie wyższych uczelni. Człowiek wykształcony próbuje zrozumieć współczesny świat i robi wszystko, by nie popaść w niewolę kultury masowej. Staje się orędownikiem kultury narodowej, bez której naród traci swą tożsamość.